Cześć, witam Was na moim kanale ShrimpRoom. Dziś zrobimy sobie przegląd krewetek, więc jeśli nie subskrybujesz mojego kanału, możesz to zrobić teraz.
A co ty to są za badyle? Co ty tu powrzucałeś?
To nie są badyle, tylko to są patyki do szaszłyków. Ja im tu robię taką watę cukrową z tego glona. Mogę Ci pokazać, jak to się robi.
No to pokaż.
To przejmij teraz kamerę. Ja wyjmę sobie tutaj takiego patyczka. O, mamy patyczek.
Szaszłyki już jadły?
No, a tu wata.
Jeszcze sezon grillowy się nie rozpoczął.
Ja to nazywam, że to jest wata cukrowa. Tylko pamiętajcie, możecie to wsadzić swoją dłoń, ale jak wsadzacie dłoń, to musicie mieć czystą, najlepiej umytą samą wodą, bez mydła, bez jakichś smarów i innych środków, bo jak wsadzicie rękę, no niektórzy, wiesz, grzebią przy samochodzie, przy motorze, a teraz idzie lato, sezon, więc źle umyją ręce, wsadzą sobie dłoń do akwarium, a później za parę dni patrzą, wszystkie krewetki padły, więc bardzo trzeba na to zwracać uwagę.
I smarą.
Tutaj mamy taką watę, zobaczcie, o, możesz zrobić zbliżenie, o, i to się fajnie kręci, widzicie, jak się owija?
A tu.
Tak, owijamy sobie taką, o, i tu niżej. Jeszcze zwiniemy sobie całą. O, zobaczcie,
Jakbyś watę cukrową nad morzem robić.
jak to fajnie wygląda. Mamy tutaj teraz owinięte. Tu jeszcze sobie zbierzemy i powstała nam taka oto wata cukrowa. I teraz sobie którym krewetkom to wrzucić?
Czekaj, zaraz zobaczymy. Tutaj ją wrzuć.
Gdzie? Do tych?
No, do tych.
No dobra, to wrzucamy do tych. O, ja to tak nazywam wata cukrowa. O, i niech sobie ten patyczek z tymi krewetkami. One za chwilę to obsiądą i będą sobie skubać.
I co, przyjdą tu?
No, pewnie za jakiś czas przyjdą. Mogą być trochę najedzone. Więc...
O, zobacz, idzie już jakaś.
No dobra, robimy przegląd tych kreweteczek naszych. Pokaż tutaj te krewetki. Ile tutaj lata maluchów. Pokaż te maluchy, które wszędzie są malutkie kreweteczki.
O, faktycznie dużo ich jest.
Bardzo dużo. I tutaj mamy jeszcze chyba 4 ciężarne, tak? 4 krewetki z jajkami latają.
No, chyba było ich sporo.
Więc ich jest sporo. Na Calceo mamy dwie z jajkami, więc tutaj ten tak.
Tak?
Tu są dwie chodzą z jajkami, więc za jakiś czas pewnie będzie też dużo maluchów. Teraz chodź tutaj wyżej.
Fancy Red. Fancy Red tak samo mamy tutaj już pełno potomstwa lata. Mech bardzo ładnie się rozrasta. To jest podłoże Master Soil.
O, zobacz, ile ich w doniczce.
Tak, no doniczkę tak samo kupiłem zamiast tych, wiecie, różnych schowków dla krewetek, to zamówiłem sobie taką oto chyba za złoty 20 doniczkę z ceramiki.
A tu ile maluchów?
Wsadziłem. Gdzie? Na ściance, tak? Z boku.
No.
No sporo, sporo jest. Tu mamy galaksy. Zwróć uwagę tutaj na ten kolor tej krewetki, jaki jest ładny. To mam na razie dwie sztuki, taki wpadający w niebieski, może zrobić zbliżenie. Bardzo fajny, bardzo ładny kolor ma.
O, ładna.
Fajna, co? Taka niespotykana kreweta.
No.
Tam jeszcze jedna jest, ale ona jest z jajkami, ta krewetka, więc mam nadzieję, że to potomstwo tak samo będzie troszkę, chociaż niebieskie.
Tak?
Tak, ta, która je. Tutaj spójrz, tutaj jak się, ile tych krewetek jest. Tutaj mamy Wineret. Tak samo mają soczysty taki kolor. Mi to się kojarzy to nazwa Wineret od wina, bo to takie wino czerwone jest. Bordowe, mocny kolor z białym. Natomiast tutaj po drugiej
O, tu ładnie widać.
ładne są, prawda? Podobają Ci się?
No, fajne.
Tak samo są bardzo fajne te kreweteczki.
Czekaj, przybliżę je.
Akurat sobie jej, akurat uchwyciłaś mamę z jajkami.
Ona ma jajka?
Ma jajka, widzisz? Nawet widać pod spodem. Jest taka grubawa i ma jajeczka.
Jej.
Na przykład tutaj mamy Crystal Red i już zaobserwowałem, niektóre osoby piszą, że u nich biel praktycznie zanika albo jest mało widoczna. I to moim zdaniem to zależy od warunków, jakie tu panują, dlatego że jak miałem słabsze warunki w tym baniaku, one traciły ten kolor biały. Natomiast jak się poprawiły od razu warunki w akwarium, to zobacz, Kinia, jakiego koloru, ładny, jaki biel jest, jaka mocna biel jest w tych krewetkach.
No takie intensywne te kolory.
Bo nieraz ktoś kupi krewetki i powie ze zdjęcia, że były takie ładne białe, ja wrzuciłem, prawda, sobie do akwarium i one się zrobiły nagle przezroczyste. No zrobiły się przezroczyste, bo jak ktoś ma złe warunki, no to one po prostu robią się przezroczyste. A tak to są naprawdę bardzo ładne.
Tu zobacz, jak mechy wsiadły.
Tak, tutaj mamy ten mech się strasznie szybko rozrasta. I tych krewetek tak samo jest multum. Tam wszędzie na filtrze siedzą. Tu pod. Kilka jest ciężarnych krewetek. Tu u góry Tiger Red. Nowy mech jest wsadzony. Powoli się rozrastają. Tu u góry mamy King Kong Yellow Orange Ice. Zobaczcie, tak samo jest ich sporo. Siedzą tutaj na szybie bocznej. No i pełno maluszków lata po dnie. Kilka krewetek z jajkami tam się ukryło. I powiem Wam, że bardzo super, podoba mi się ten mech. Zobaczcie, jak on się fajnie rozrasta. Super to wygląda. Mam nadzieję, że będzie rósł, to go poprzerzucam sobie do pozostałych baniaczków. Tutaj obok mamy to akwarium z glonami i tutaj trzymam sobie Galaxy Red. Galaxy Red to jedynie na razie tylko jedna krewetka z jajkami, więc tutaj one muszą po prostu się rozmnożyć. Tych krewetek nie karmię, tylko po prostu chcę, aby jadły tego glona. Natomiast tu dalej obok mamy Super Crystal Red. Jeszcze selekcji im tu nie robiłem, akwaria są już dojrzałe, więc tylko kwestia, aby podrosły i przeprowadzimy sobie selekcję. Teraz tam siedzą wszystkie, o, zobaczcie. Siedzą sobie na gąbce. Glonka im tutaj małego jednego wrzuciłem, ale na razie nie są zainteresowane, widocznie najedzone. Troszkę tam sobie skubią tego mchu. Maluszki są, więc tak samo jest wszystko ok. A tu mamy krewetki Mosura Red. Mosura Red mam ich bardzo mało, ale widzę, że jest z jajkami, więc tak samo mam nadzieję, że niedługo będzie większe stado. Jakoś do tych krewetek nie mam szczęścia, co po prostu jakoś nie chciało mi się mnożyć, więc mam nadzieję, że teraz jak się wyklują, to te maluszki przeżyją i już będzie się dalej kręcić. A po drugiej stronie mamy tutaj oto te krewetki. Chyba zapomniane już przez wszystkich, trzymam je, bo mam po prostu je. Czy one są ładne, to kwestia gustu. Są ok nawet. One są przezroczyste w czarne paseczki. Tu obok mamy Crystal Black. Już akurat tutaj jeszcze mi brakuje oświetlenia. Widzicie, nie mam oświetlenia, mam tylko takie dwie lampeczki. No i tutaj proszę bardzo, kreweteczki Niektóre bardzo ładne okazy. Też będzie selekcja tych krewetek, więc coś się może uda wyciągnąć. A tu na dole mamy krewetki na wodę kranową, Mary, krwista Mary. I pamiętajcie, że te krewetki jak się urodzą, one są praktycznie przezroczyste i z czasem, czym są coraz starsze, tym nabierają bardziej mocnego i intensywniejszego koloru czerwonego. Zobaczcie tu, jaki przykład jest. Te młode są takiego pomarańczowego kolorku, a te starsze już są wybarwione dosyć mocno na kolor czerwony. Więc tu też musimy o tym pamiętać. Tutaj z boku mamy green jadę. Green jadę, o, siedzą sobie akurat na listku. Tak samo widzę krewetkę z jajkami. Tutaj mam ich mało. Mam nadzieję, że za jakiś czas też będzie fajne stado. Natomiast dalej tutaj obok wezmę oświetlenie, tylko żebyście lepiej to widzieli. Mamy yellow, też bardzo fajne krewetki, bardzo ładnie prezentują się na ciemnym podłożu. Tutaj mam podłoże aktywne. Aktywne podłoże, które jest już zużyte. Chyba z tego co pamiętam Dark Soil. Ono przyszło z dużego akwarium z salonu. Tutaj ja je po prostu wyczyściłem i je wsypałem. Więc krewetki mają się dobrze. Fajna grupka jest tutaj, widzę. Też są przezroczyste jak duszki. Też jest ich sporo. Natomiast po tej stronie na tym regaliku mamy już krewetki orange. Orange tak samo jest ich plaga. Dosłownie wszędzie siedzą na szybach. Kamera wam tego nie odda, ale zobaczcie, ja wam zrobię tutaj takie przybliżenie. Więc naprawdę tego jest tutaj multum. Wszędzie krewetki siedzą. Jest ich masa. Jedną roślinkę mają wrzuconą, tak samo podłoże aktywne zużyte, liść ketapangu, filterek udżet trójeczka. Dalej mamy Blue Velvet. Blue Velvet, tak samo jest ich sporo. Wszędzie siedzą na szybie. Teraz akurat sobie jedzą śniadanko. Kawałek mchu, liść ketapangu, podłoże tak samo, to samo co wszędzie. Więc jest ok. Really Red mamy dalej obok. Jej, zobaczcie, co się dzieje. Widzicie? Zobaczcie na tą szybę przednią. Ile ich jest. Multum. Wszędzie krewetki są. Wszędzie krewetki. Setka krewetek jest i na tej szybie tak samo. Po lewej stronie. Wszędzie maluchy są.
Więc w tych baniakach naprawdę się kręci. I tutaj na końcu mamy Really Orange. Really Orange tak samo jest fajna gromada, też jest pełno tych robaczków. Więc myślę, że tym krewetkom jest tutaj po prostu dobrze. I co najśmieszniejsze, ja tutaj praktycznie, wiecie co, podmiany nie robię. A podmianę tutaj robię raz na 3 tygodnie, dlatego że zajmuję się tymi tutaj, o, tymi wszystkimi pozostałymi krewetkami. Im robię co tydzień podmianki, tylko pamiętajcie, jak robicie podmiankę, to tak samo małe ilości, żebyście nie zmieniali parametrów. Natomiast tak jak mówię, tym krewetkom, które są na wodzie kranowej, można powiedzieć, że bardzo rzadko robię podmianę. Raz na 3 tygodnie. I mają się dobrze, jak widać. Jest ok, służą im te parametry. Więc jak coś jest ok, to nie ma co tego zmieniać. Ja ostatnio w święta powiem Wam, że miałem taką sytuację, że nie miałem prądu. I to nie miałem prądu przez ponad 12 godzin. Wiadomo, że nic się nie stanie, bo krewetki czasami w transporcie jadą długo dłużej. No ale trzeba się będzie jakoś z tym zabezpieczyć, bo nie może być tak, że nie ma prądu i krewetki po prostu nie mają tlenu. Zwłaszcza teraz to jeszcze jest chłodno, ale jak przyjdzie lato, będzie upał, wtedy może być gorzej, gorsza sytuacja. Dobra, moi drodzy, ja teraz będę uciekał, jeszcze muszę przygotować paczuszkę, więc pamiętajcie, zasubskrybujcie kanał, łapkę w górę. Właśnie przygotowałem zamówienie ze strony shrimproom.pl. Jeśli chcecie wiedzieć, jaki mamy asortyment, zapraszam Was gorąco na tą stronę. Link do sklepu znajdziecie w opisie pod filmem. I wysłane.